Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam hodowlę nocą. Jest godzina 18:20. Wy będziecie widzieć oczywiście filmik trochę później, między 20 się ukaże, tak myślę. I tutaj jest samica wiedeńska niebieska z młodymi. Młode urodziły się w Sylwestra. Bardzo ładne młode. Tutaj już sobie otworzyłem wszystkie komory, żeby szybciutko właśnie pokazać Wam, ponieważ nie chcę, żeby filmik był zbytnio długi. Tutaj macie samicę belgijski olbrzym czarny, bardzo ładna samiczka ogólnie. Z marca z 2015 roku. Tutaj macie młode wiedeńskie niebieskie. Tutaj jak widzicie samiczka sobie pije. I tutaj te młode są troszeczkę starsze, o chyba 1 albo 2 dni od tych moich Nowozelandów. Zaraz do Nowozelandów przejdziemy. Tam poświęcę trochę więcej czasu na nich i wam poopowiadam o nich. Tutaj jak widzicie młodych jest podejrzewam 7 albo 8 i jest 2 samice i 6 samców, także ogólnie z tych właśnie wykotów Nowozelandów i wiedeńskich są właśnie, dużo jest bardzo samców, samicek jest niewiele. I okej, tutaj muszę sobie tak troszkę wejść, bo one się tutaj schowały. Tutaj macie właśnie te Nowozelandy, są bardzo ładne. Jest 5 samców i 2 samiczki. Cena za jednego młodego to 15 zł do około 2 tygodni. Jednak po tych 2 tygodniach cena już będzie 20 zł, ponieważ młode są oczywiście, będą starsze. Możliwość jest zawiezienia do Wielunia i jeżeli byście się chcieli czegoś jeszcze więcej dowiedzieć o tych młodych, także zapraszam, link do mojej stronki na Facebooku macie w opisie oczywiście i tam napiszcie w wiadomościach po prostu do mnie, jeżeli jesteście zainteresowaniem tych młodych kupnem. A my lecimy dalej już do kolejnej klatki i do 4 ostatnich komór. Ok, tutaj jeszcze zamkniemy. Tutaj macie samicę rasy wiedeńskiej szarej. Jest to bardzo ładna samica. Podejrzewam, ma około rok mniej więcej. Teraz przejdziemy sobie tutaj do samca wielkojasno srebrzystego. Bardzo ładny samczyk. Są po nim młode, dokładnie 10 sztuk na dzień dzisiejszy. Okociła się ostatnio właśnie, nie wiem czy wczoraj albo przedwczoraj właśnie samica wielkojasno srebrzysta. Jedna ma 2 młode, to zaraz wam pokażę. A druga będzie pewnie filmik o tych młodych, także Myślę, że jutro się może okazać nawet. Tutaj macie samicę wiedeńską niebieską, bardzo ładna samica. Ma 7 miesięcy, o tak powiem. Jest z mojego taty hodowli. Urodziła się u niego. I tutaj już ostatnia komora z królikami, czyli 3 sztuki. Samica wielkojasna srebrzysta z dwoma młodymi. Młode jeszcze wiadomo się nie wybarwiły, bo są młode. Będą się wybarwiać, tak myślę, w około 2 miesięcy już ładnie. I myślę, że w około 4-5 miesięcy już powinny mieć dosyć ładną barwę. Także jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał oraz dodajcie komentarz, jeżeli byście się chcieli czegoś dowiedzieć. Oczywiście link do stronki na Facebooku macie oczywiście w opisie. Także czytajcie opis. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia.